Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty i jest to ostatni odcinek z tej dekady, także oficjalnie w dzisiejszym odcinku pożegnamy wreszcie <laughs> przeciągający się rok tysiąc dziewięćset czterdziesty i z otwartymi ramionami powitamy nowy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. No ale o tym to już w przyszłym odcinku, a póki co witam się z Wami, z naszą przeuroczą rodzinką, właściwie można powiedzieć nawet wielopokoleniową tutaj, e, ponieważ w tym domu mieszkają dziadkowie, e, ich dzieci i wnuki. Lada chwila, <laughs> być może nawet pojawią się prawnuki, także witam się z Wami urodziny Bronte Taylor. Mam nadzieję, że tęskniliście. Powiem Wam szczerze, dopiero jak zaczęłam, jak wróciłam do tego save'a, to poczułam za nimi tą tęsknotę i yy, co mogę Wam już obiecywać, że nie będzie już takich długich przerw. Strasznie długo mi zeszło e, wrócenie do niej. No już w pewnym momencie miałam wyrzuty sumienia, ale dobra, już nie będę nic na ten temat mówiła. Jeśli chcecie ze mną na ten temat porozmawiać, to zapraszam na Discorda, na kanał y, Dziesięciolecia. Link do serwera znajdziecie oczywiście w opisie tego odcinka, także serdecznie Was tam zapraszam. Pamiętajcie oczywiście, żeby się kulturalnie przywitać na kanale Przedstaw się, ponieważ w przeciwnym <laughs> wypadku nie zostaniecie na niego wpuszczeni. Ale tak, mamy tu naszą kochaną babunię Joy z malutkim Lukasem, który jest niemowlakiem i właściwie to jutro będzie obchodził urodziny, stanie się małym dzieckiem, małym toddlerem. Jeśli chodzi o resztę, oż ty mała kurde! Dlaczego Caroline nie poszła do szkoły? Tak, mamy tutaj Caroline, drugie dziecko. Hmm, chciałam powiedzieć <laughs> Jacka, który nie żyje. O matko, straszna jestem. No tak, jestem okropna. Jacoba, Jacoba oczywiście, jednego z synów tego, który przeżył wojnę, drugą wojnę światową. Jack niestety zmarł, ale Jack nas tutaj, proszę, obserwuje ze zdjęcia, także tak. Tutaj w ogóle są chłopcy jako, jako dzieci. Uwielbiam te zdjęcia, po prostu uwielbiam tą ścianę. No, im więcej pokoleń, tym więcej będzie nam ich tutaj przybywało. Póki co, no mamy tutaj oczywiście zdjęcie ślubne Joy, no i oczywiście Franka i Diane. Boże, jak mogłabym o nich zapomnieć. Ale jest i Janek i Grace. No tak, tak, wszyscy tu są. W ogóle tak weszłam teraz tutaj do tego drzewa genealogicznego i tak patrzcie na to, co my tu mamy. Tu mamy oczywiście Charlotte i Williama, tu mamy Jamesa i Joannę, dalej mamy Henry'ego i Emily, później mamy Franka i oczywiście Diane, no tutaj mamy Joy, e, tu mamy Jacoba i dzieciaki. Kurczę, no, czwóreczka ich tutaj wybiła, także mamy chyba <laughs> rekordzistów. E, no i tak naprawdę patrzcie, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme pokolenie, siódme pokolenie. To jest oficjalnie, mówię wam, to jest oficjalnie e, mój rekord osobisty. No ale dobra, wróćmy do rozgrywki. No i pewnie pierwsze co będziecie musieli mi wybaczyć, że będę co chwilę zapewne zapominała <laughs> imion swoich własnych simów. Oddajemy Lukasa Rebece. Tak, Rebeka w dalszym ciągu nic się nie zmieniło. Tak, jest paranoiczką, to po pierwsze. Yy, pracuje jako sprzedawczyni w pobliskim sklepie. Także tutaj bez zmian. Boże, babcia, dlaczego ty chodzisz z tym telefonem? Matko, Margaret ma wyniki celujące, dziewczyno! Komu ty za to zapłaciłaś? Wspaniale, Margaret, Margaret, Ma, Margaret, no cudownie, już jej dałam nową ksywkę. Zaliczyła klasówkę śpiewająco i jest na dobrej drodze do ukończenia szkoły z wyróżnieniem. What the heck? Wiele mówiono o uczestnictwie Sima Margaret w targu nauki, chociaż żadnej nagrody nie dostała. Margaret uważa, że następnym razem to będzie prawdziwy strzał. E, świadectwo szkolne Margaret jest dostępne, nadal wykonuje e, solidną, przeciętną pracę z podobnymi wynikami, a komentarze nauczycieli nie są wygórowane, ale ogólnie dosyć pozytywnie. E, tak, Margaret nie będzie myślała o kontynuowaniu nauki, ponieważ kolejne pokolenie. To mamy jednym słowem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok, lata pięćdziesiąte, lata takim, których symbolem są kury domowe. Weź zjedz ten makaron, dziecko. Ktoś to tutaj zostawił. Ty byś chciała w ogóle zrobić coś romantycznego. Czy może mogłabyś wysłać? Nie, a zresztą, co ja ci będę tutaj, dziewczyno, mówiła? W ogóle żałuję, że do tej pory nie, yy, nie założyłam jej, yy, chciałam powiedzieć dziennika, właściwie to pamiętnika. Wtedy mogłaby, wiecie, jakieś tam swoje pierdółki zapisywać. Eee, ale może dobra, ty zjesz. Karolin, a jak ty się masz, dziecko? Boże, ty musisz iść do toalety, dobra. Ty idź tu. Eee, słonko, o tak, tak. Ten, kto cię tu położył, zrobił bardzo dobrą robotę. Eee, myślę, że jutro babcia upiecze ci tort.
I cię postarzymy, ale to już będzie takie, wiecie, święto stricte dla rodziny, nie będziemy zapraszali nie wiadomo kogo tutaj w najbliższym gronie, bez wydziwiania. Chciałam powiedzieć, ty nawet nie płaczesz, jak zasypiasz, ale no oczywiście, że będzie płakał. W ogóle Lukas jest takim słodziakiem. Nie mogę się doczekać, co z niego wyrośnie. No to nie on będzie takim głównym bohaterem kolejnego pokolenia, no ale no zobaczymy, zobaczymy. Może jakoś się tutaj e, przyczyni do tego. Dobrze, ty zjadłaś, dziewczyny. Może weźcie trochę, zaciśnijcie więzy i urządź bitwę na po... Aha, nie możesz z młodszą siostrą. Dobra, no to może po raz ostatni, skarbie. Eee, albo powiem wam tyle, walić to. Nie pójdziemy już do szkoły, więc nie ma sensu odrabiać lekcji. No ktoś, kto by się tym katował? Ale gdzie są za to twoje lekcje, skarbie? Co jest z twoimi lekcjami? Gdzie one są? Ej. No to cudownie. Czekajcie, zaraz jej kupię tutaj. E, w jakimś regale z książkami. Dobra. Zadanie domowe kupione, super. W ogóle młoda ma tutaj, że chciałaby, żeby Gary stał się jej przyjacielem. Czy ty lubisz granie w gry wideo, dziewczyno? Ja wiem, na to wychodzi, że ona teraz wyprzedza swoje czasy o przynajmniej kilka dekad. Nie. E, jako że ty chciałabyś, żeby Gary, twój dziadek, e, z tobą się zaprzyjaźnił. Gary, a ty, jako że jesteś takim bardzo uczonym człowiekiem, pisarzem, właściwie to dzięki niemu my tutaj zarabiamy takie kokosy, pomóż swojej wnuczce w odrabianiu lekcji, słonko. E, ty sobie panowanie nad gniewem. Czuję, czasem czuję taki gniew, że nie wiem, co ze sobą zrobić. E, jak mam sobie radzić z problemami, skoro nie mogę nawet... Poćwicz sobie. Myślę, że normalnie ktoś by jej powiedział, jesteś dziewczyną, nie możesz się denerwować, tak? Mamy tysiąc dziewięćset trzydziesty, przepraszam, czterdziesty dziewiąty rok, także poćwicz sobie słońce, tak? Poczytaj książkę, pohaftuj może, ugotuj coś. Dziewczynki się nie denerwują. No i tak, zobaczycie, kolejne pokolenie, no to tak, to będzie, to będzie wyzwanie, to będzie zdecydowanie kobiece pokolenie. Boże, dziadkowi chce się siku. I kto tu do mnie dzwoni? Chyba bierze mnie jakieś choróbsko. Kupię coś pikantnego do jedzenia na festiwalu smaków, żeby wypalić wszystkie zarazki od środka. Nie, słońce, ale możesz do nas przyjść, skarbie. Zresztą jutro przyjdziesz na urodziny, zaprosimy cię. Eee, aha, teraz będzie kolektywne <laughs> pomaganie w lekcjach małej Karolin. Tak, a właśnie miałam mówić, bo mówiłam, że Rebeka o tym. E, mówiłam o tym, że Rebeka jest sprzedawczynią w pobliskim sklepie, a Typ mi dalej w krótkich spodenkach chodzi, no nie mogę z niego. Przysięgam, że zmieniałam mu te spodenki, a nie, to jest chyba jego sportowy. E, tak, a Jacob jest, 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 pracuje w wojsku i generalnie to on miał dzisiaj być w pracy. Także słabo, <laughs> słabo. Czy my w domu mamy miejsce na dziecko? Mamy. Jak tam wasza zabawa? Jak ty się, słońce, czujesz? Kiepsko, Boże, mam nadzieję, że ty nie będziesz w jakiejś ciąży czy coś. E, chociaż czekaj. Rebeka, słonko, weź sobie resztki, jeśli jest coś tutaj do jedzenia. E, jejku, nie ma nic do jedzenia. Weź coś ugotuj dla tej rodziny. Matko, e, słuchajcie, słuchajcie, bewsztyk ta... Nie, to jest surowe mięso. E, beef Wellington. Dobrze, niech będzie klasyczny beef Wellington. Robimy na przyjęcie, ponieważ jesteśmy gigantyczną rodziną. E, potem pójdziesz sobie skorzystać i może coś tam z mężem byście porobili jeszcze. Ja, bo widzę, że impreza się zrobiła w pokoju Margaret. Weź ty skorzystaj z toalety. Dobra, pierwszy dziadek był. Starsi mają pierwszeństwo. Dobrze. E, ty, słonko, może weź tutaj się pobaw trochę. Obejmij Blarfiego. Z tym nic nie możesz zrobić. Nie, no ten twój pokój jest taki trochę skromny, plus dzielisz go ze swoim młodszym bratem, chociaż na razie nie. Ale później, myślę, dostaniesz coś większego, może nawet ten stary pokój po, po Jackie. To byłby nawet dobry pomysł. Póki co niech mi się tutaj dziewczynka y, trochę zrelaksuje. Babcia wytypowana, obudź, y, do czarnej roboty, <laughs> chociaż już biedna tutaj doszła. No nie. Czy ona go przez ścianę obudzi? No nie. No ale którędy ty chcesz przejść, dziewczyno? No chodź no tu. No i tak, mówiłam młodej, że nie ma potrzeby, żeby mi tutaj specjalnie odrabiała lekcję, ale ona mimo wszystko to robi. Słuchajcie, tak czy siak, ja ich kładę spać, bo to już ta pora, jest już późno, więc maluchy, idźcie spać. No i on pójdzie spać tutaj z taką brudną pieluchą. No trudno. Co wy tutaj? Dobra, dziadkowie, uuu, słodziaki, śpią tutaj. O, czyje to? No dobra, nieważne. Wy coś tu jeszcze macie ładnego na ścianie? Tak sobie lubię poobserwować, co ja kiedyś tutaj nawrzucałam. Tak, rodzice mm, robią swoje. Miejmy nadzieję, że dzieci z tego nie będzie. I słuchajcie, widzimy się rano. Powiem Wam tyle. Rodzina Bronte zaczyna dzień dosyć wcześnie, bo mamy dopiero piątą, a babcia właśnie kończy przygotowywać tort dla małego Lukasa. Ogólnie Lukas już się obudził, mama zdążyła go przewinąć, nakarmić i, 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 i coś się dzieje? Coś się dzieje? Etap?
Co zrobiłeś? Pierwsze słowo. Dada. Tak, słyszałam, ale to chyba była mama. <laughs> Dobrze, maluch niech sobie tutaj siedzi. Jak śmiesz mnie kłaść! Zaraz go weźmiemy. Karolin też się obudziła. Super. Młoda, ty też wstałaś. Jesz sobie śniada. O, nakrywasz do stołu. Kochane dziecko, ale młodej damie, skarbie, nie przystoi, żeby chodziła w piżamie. I to, no ja rozumiem, że jest weekend, no ale dobra, nie będę już jej teraz tutaj przerywała. Niech Margaret ładnie nakryje do stołu. O mój Boże, nie, babcia, zostaw tutaj świeczki! Zaraz ktoś to zeżre. E, dodaj świeczki urodzinowe. E, i, i, i co? Co ja miałam zrobić? Aha, miałam ją przebrać. Dobra, dosłownie za chwilę ją przebiorę. Ona pewnie i tak odłoży tutaj ten brudny talerz. Ach, sprzątnij od razu. Tak, skarbie. Posprzątaj to. E, tort położymy tu i może jeszcze babcia by coś przygotowała dobrego. W sumie babcia najlepiej gotuje ze wszystkich. E, gotuj. Może nawet jakiś... wy- Tak, mieliśmy tą pieczeń Wellington, e, ale może coś bardziej fancy bym zrobiła. Jesus, ile tutaj chodzi ta lodówka. E, ile ona się klika. E, Comber jagnięcy. Brzmi wystarczająco fancy. E, co robi nasz tatusiek? I czy on dzisiaj idzie do pracy? Nie, dzisiaj ma dzień wolny, no to zarąbiście. Słuchajcie, myślę, że czas budzić małego Lukasa. Obudzimy go, jako że już tata tutaj jest, to niech on się po prostu nim zajmie. Już zbliża nam się godzina dziewiąta, ja wiem, że urodziny o tej porze, ale później Margaret idzie na... Yy... Skarbie, proszę cię, nie drzyj się tak. Więcej opcji. Yy, czy ty możesz go wyciągnąć stąd w ogóle? Czy on się da wy... Why? No nie, no chyba żartujecie mnie. Nie możesz wyciągnąć stamtąd dziecka, ponieważ nie ma raczkowania. <laughs> Że jak? <laughs> Dobra, już go wyciągna- wyciągamy. Kryzys zażegnamy. Był pod opieką nad dzieckiem. Po prostu połóż tutaj tego malucha na dywanie. Posadź Lukasa na ziemi. O, wszyscy tu sobie spędzają wspólnie czas. Tak, zaraz młodego postarzymy. Widzę, że co po niektórzy już się combrem jagnięcym poczęstowali. Rewelacyjnie, rewelacyjnie. Dobrze. Combrem mogą się częstować. Najważniejsze, żeby yy, Żeby mi tutaj młodego nie okradali z jego tortu. Czy my możemy go przebrać? Kurde, chyba nie bardzo. No dobra. Wiecie co? No to czyńmy honory. Chodźmy tutaj. Eee, bierzemy. Pokrój tort z Rebeką. Pomóż zdmuchnąć świeczki Lukasowi. Moi drodzy, a wy wszyscy chodźcie tutaj. Chodźcie, podejdźcie tu. Tak. Jutro w ogóle mam mszę. Nasze rodzinne święto, które spędzamy razem. Idziemy na groby rodzinne. Ajajaj. Dzieciaki, dzieciaki. Nie, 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 nie. Chodźcie wszyscy, chodźcie. Lukas się starzeje. O Boże, ale się spluł mały. Dobra, ja już tutaj robię screeny, żeby upamiętnić ten moment z Lukasem. Lukas, co z ciebie słonko wyrośnie? Wszyscy przyszli, dobrze. Malutki już się tutaj postarza. E, trzy razy losuję. Raz, dwa, trzy. Jest żywym srebrem. Był ruchliwy, więc w sumie to się zgadza. I do tego jest komunikatywny. Słodziaku. Ej, po kim on miał oczka? On miał zielone oczy? Po mamie? Kurde, muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć, po kim miał te oczka. A i widzicie, pierwsza część tego odcinka jest taka no rodzinna, żeby tu pewne rzeczy doprowadzić do końca, no bo część cutscenkowa będzie się całkowicie skupiała na Margaret. No i słuchajcie, już Wam pokazuję malutkiego Lukasa. On jako niemowlę miał takie, taką słodką burzę loczków, więc postanowiłam, że też i takie włosy mu zostawię. Miał tak zielone oczy, oczy miały dobry kolor, także nic z nimi nie kombinowałam. Ubrałam go tak dosyć prosto, zachowawczo. Na razie zrobiłam mu dosłownie jeden strój. I tak nie będziemy go raczej zbyt często widywali, no ale póki co, no tak jak już przed sekundą zapowiadałam, druga część tego odcinka, no to już będzie taka cutscenka, e, można powiedzieć, w pewnym sensie rozpoczynająca kolejny, kolejną dekadę, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. No i tak, żegnamy się z naszą rodzinką, żegnamy się z Joy, zejdzie już na dalszy plan, chociaż no jak widzicie było jej bardzo dużo.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, pomimo że to nie był stricte jej rok, ona i Gary tutaj byli głównymi bohaterami lat trzydziestych wielkiego kryzysu. No jak widzicie, udało im się wyjść obronną ręką, mają jedną wielką, kochającą się, szczęśliwą rodzinę, także jest i również ich syn Jacob ze swoją małżonką Rebeką. No, Jacob i Rebeka poznali się na wojnie. E, tak, Rebeka była pielęgniarką, Jacob służył w wojsku. E, ich najstarsza córka, Margaret, pierworodna, która dorastała właściwie bez swoich rodziców, ponieważ służyli, e, więc wychowywani byli głównie przez e, Joy, przez Gary'ego, wychowywana była przez Joy, przez Gary'ego e, i przez swoją ciotkę. E, jej młodsza siostra Caroline, no widać, że będzie podobna też do Maggie, do swojej siostry. No i oczywiście najmłodszy rodzynek Lucas. Ale tak, no to i będzie jedna z bohaterek kolejnego pokolenia. Margaret. No nie będzie jej łatwo, ale dobrze, ja już nic więcej nie mówię. Przejdźmy może do cutscenki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że tak jak i mnie, również cieszy Was powrót tej serii na mój kanał. Do następnego. Pa!